Dzień dobry. Chciałem się spytać, czy w ramach Narodowego Programu Szczepień przeciw COVID przewidziano jakiś system zachęt dla osób zaszczepionych, a jeżeli tak, to proszę o podanie szczegółów.
Tak jak wspomniałem w swojej wypowiedzi, rzeczywiście przewidujemy taki system zachęt. Ten system zachęt na razie i ma takie sformułowanie dosyć ogólne, ponieważ nie znamy szczegółowych charakterystyk produktów poszczególnych szczepień. Na tą chwilę przyjmujemy, że osoby, które poddadzą się szczepieniu, i mówimy tutaj o dwóch dawkach, bo to jest dominujący sposób przyjmowania tych szczepień, będą po pierwsze nie podlegały kwarantannie w wyniku kontaktu z osobami zakażonymi bądź osobami z wysokim ryzykiem zakażenia, nie będą podlegały kwarantannie w wyniku podróży do krajów, które są krajami wysokiego ryzyka z punktu widzenia COVID. Po trzecie, osoby te nie będą uwzględniane w limitach, na przykład tych, z którymi teraz mamy do czynienia w ramach domowych przyjęć czy spotkań, bo przypomnę, że w tej chwili obowiązuje takie obostrzenie, że oprócz rodziny może przebywać w tym domu 5 osób. Te osoby, które przejdą szczepienie, nie będą ujmowane w tego typu limitach. To jest taki pakiet, jeśli można powiedzieć, minimum na tą chwilę. Jak tylko zapoznamy się z charakterystykami poszczególnych produktów, to tutaj w formie aktu regulacyjnego zdecydujemy o dodatkowych zachętach. No ale myślę, że ten pakiet, jeśli tak można powiedzieć, podstawowy też jest zachęcający.
Profesor Andrzej Horban.
Ja myślę, że dla ludzi starszych powyżej 60 wystarczającą zachętą powinno być to, że się człowiek ochroni przed chorobą, która powoduje hospitalizację, ciężki przebieg, a niekiedy zgon. W przypadku ludzi młodszych, bo widzę pana redaktora, że jest w grupie nieryzyka, jest to, że nie będzie transmitował zakażenia na swoich rodziców i dziadków, co pozwoli mu cieszyć się życiem rodzinnym przez dłuższy czas.